W drodze na lotnisko Irena Nowak przypomniała sobie, że zostawiła paszport w domu. Musiała wrócić, ale ledwo weszła do mieszkania i niechcący usłyszała dziwną rozmowę męża z teściową. To było coś nie do uwierzenia. Zasubskrybuj kanał, a zanim rozpoczniemy historię, dajcie znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. Miłego słuchania. Irena Nowak drgnęła w miękkim łóżku, jeszcze zanim pierwszy dźwięk budzika zerwał się z milczenia. Jej powieki powoli otwierały się na światło lampki przy szafce nocnej, a myśli krążyły wokół kolejnych zadań. Kawa, taksówka, lotnisko Chopina, odprawa. Każdy ruch musiał być precyzyjny, każdy oddech oszczędzony. W ciszy mieszkania, zza lekkich drzwi od salonu, rozbrzmiewał dźwięk porcelanowego czajniczka, którym Andrzej przygotowywał jej poranną herbatę. Przesunęła dłoń po chłodnej pościeli, jakby w ten sposób mogła zatrzymać chwilę jeszcze na moment dłużej. Przyłapała się na tym, że z przyjemnością zanurzyłaby się w ukojeniu snu, ale obowiązki były silniejsze niż ona sama. Jej biznesowy umysł już wykreślał kolejne punkty planu dnia. W salonie Andrzej unosił parę znad filiżanki z delikatnym uśmiechem, który w chwilach zmęczenia działał na Irenę jak kropla leku na ból głowy. „Dzień dobry, moja nieugięta tygrysico”, powiedział łagodnie, ustawiając filiżankę tuż przed nią. „Herbata gotowa, a twój uśmiech już czeka.” Irena przygryzła wargę, próbując wypowiedzieć słowa wdzięczności, choć wciąż czuła się ospała. „Dziękuję, kochanie”, odpowiedziała, unosząc filiżankę do ust. Każdy łyk przynosił ukojenie, jakby wzmacniał jej determinację. „Bez ciebie nie ruszyłabym się z miejsca.” Zaparzona herbata miała w sobie coś z magii, łączyła w aromacie gorzkość i subtelne nuty słodyczy, przypominając jej, jak wielką cenę zapłaciła za swoje sukcesy. 4 kawiarnie rozsiane po różnych dzielnicach stolicy, zagraniczne kontrakty, rosnące słupki w raportach finansowych i setki stałych klientów – to wszystko było efektem lat ciężkiej pracy. Jednak dziś miała stawić czoło zadaniu zupełnie innemu. Negocjacjom w Berlinie dotyczących nowoczesnego sprzętu, który miał wynieść jej markę na jeszcze wyższy poziom. Po chwili wstała z fotela, a Andrzej przytulił ją od tyłu, oplatając rękami w talii. Ciepło jego ciała było jak zbroja w codziennych bitwach. Irena zamknęła oczy, pozwalając, by ta krótka chwila wytchnienia dodała jej sił.
Powinnam już lecieć, wymamrotała, kiedy oderwali się od siebie. Taksówka będzie lada moment. Kiedy otworzyła drzwi, zastała przed sobą żółtą, skórzaną torebkę. Przewertowała ją w pośpiechu. Portfel, klucze, telefon, ale paszportu nie było. Jej serce zaczęło bić szybciej. Gdzie jest paszport? Wyszeptała do siebie. Głos pękał od nerwów. Wzięła kilka głębokich oddechów, starała się zachować spokój. Obróciła się w stronę kierowcy, czekającej taksówki i odkrzyknęła. Przepraszam, proszę zawrócić, zapomniałam coś w domu. Drzwi skosiły gwałtownie na 8 kołach, a Irena wbiegła z powrotem do mieszkania, trzymając w dłoni jedynie klucze. Każdy krok dudnił w uszach jak echo nadchodzącej porażki. Znalazła się na przedpokoju, gdzie drzwi do gabinetu były uchylone na milimetr. Zamarła w pół kroku, przeczuwając, że za nimi kryje się coś złowrogiego. Na chwilę wsłuchała się w podniesione głosy zza drzwi. Najpierw łagodny, ale pełen determinacji głos Haliny. Te 150 tysięcy złotych pod hipoteką wreszcie pozwoli nam wydobyć realną wartość tego mieszkania, powiedziała, wypuszczając w przestrzeń słowa jak ostrze. Na kontrę odpowiedział Andrzej. Ton jego głosu zdradzał pewność. Jutro będziemy dysponować gotówką. Wszystkie dokumenty podpisałem wczoraj wieczorem. Irena poczuła, że serce pulsuje jej w uszach jak młot kowalski. Przez chwilę miała wrażenie, że krew odpływa z twarzy, a świat zwalnia. Te usłyszane słowa były ciosem zadanym od wewnątrz, zdrada zamaskowana troską i biznesowym rozsądkiem. Wszystko, co przez lata budowała z zaufaniem i oddaniem, legło w gruzach pod naporem cichych intryg. Ukryła się w cieniu, skulona przy framudze drzwi. Każde zdanie, każdy szept wydawał się wyciągać kolejne nitki porozumienia, które dotąd łączyły ją z najbliższymi. W jednej chwili zrozumiała, że musi podjąć decyzję. Konfrontacja albo wycofanie się. Sens całego jej życia profesjonalnego i prywatnego zawisł na włosku. W głowie kotłowały się obrazy minionych dni, wspólne poranki, plany inwestycyjne, rytuał porannej herbaty. Czy to wszystko było fałszem? Czy miłość, którą czuła, była wykorzystywana jako narzędzie do ukrycia finansowych machinacji? Przez szparę drzwi zobaczyła, jak Halina wyjmuje z koperty kolejne dokumenty, a Andrzej odsuwa się z lekkim uśmiechem pewnego swego człowieka. Nie zdawali sobie sprawy, że Irena stoi tuż obok, słucha ich sekretów i chłonie każdy szczegół. W końcu, kiedy obracała się, by uciec z mieszkania, zrozumiała, że nie zdoła wyjechać do Berlina bez odpowiedzi. Musiała dowiedzieć się, dlaczego ci, których kochała i którym ufała, planowali zastawić na nią pułapkę.
Drżącymi palcami pomacała klamkę, ale zanim przekręciła zamek, odwróciła się jeszcze na moment. W powietrzu wibrowało napięcie, jak przed wystrzałem armatnim. Cały świat zdawał się w tej chwili zawisnąć między oddechem a krokiem. I wtedy z głębi korytarza dobiegał cichy, ale wyraźny szept, który niósł w sobie obietnicę nieuchronnej konfrontacji i odsłonięcia kłamstw. Tak oto rozpoczynał się nowy rozdział jej życia, w którym każdy krok mógł okazać się pułapką, a każdy szept zapowiadał kolejne tajemnice. Irena wysiadła z taksówki przed oddziałem PKO BP na rogu ulicy Nugatowej. Drżące ręce włożyły paszport do skórzanej torby, po czym odwróciła się do szklanych drzwi i spojrzała na swoje odbicie. Odbicie patrzyło na nią z surową determinacją, a zarazem z głębokim cieniem bólu malującym się w oczach. Ulica pulsowała życiem. Przechodnie spieszyli do pracy, ale dla Ireny czas zatrzymał się w miejscu. Każdy oddech był jak przypomnienie, że ktoś włamał się w jej życie. W drzwiach banku przywitała ją młoda pracownica, która beznamiętnie przeglądała dokumenty. Irena podała wydruk z komputera, potwierdzenie przyznania pożyczki na kwotę 150 tysięcy złotych, o której nie miała pojęcia. Kobieta odwróciła się, prowadząc ją ku biurku w rogu sali głównej. Tutaj jest pełnomocnictwo wystawione na panią, powiedziała, wskazując palcem na wydruk. Jej głos był uprzejmy, ale brakowało w nim choćby okruszka współczucia. Irena wzięła głęboki oddech, wyprostowała plecy i spojrzała pracownicy prosto w oczy. Nigdy nie podpisywałam tego dokumentu. Jej ton był opanowany, ale przeszywający. Pracownica zmierzyła ją spojrzeniem, jakby ważyła każdy jej gest, po czym gestem ręki zaprosiła ją do przejścia dalej korytarzem w stronę działu bezpieczeństwa. Za szybą gabinetu strażnik banku zanotował jej dane i zwrócił surowe spojrzenie. Proszę poczekać. Skontaktujemy się z panią, kiedy zbierzemy materiały dowodowe. Głos miał niską barwę, a słowa spadły na Irenę jak wyrok. Znalazła się na zewnątrz, szukając oddechu. Powietrze zdawało się ciężkie, ale wiedziała, że musi działać. Usiadła na schodku przy drzwiach wejściowych i wyjęła telefon. Wbiła numer do notariuszki, której zaufanie było dla niej bezcenne. Katarzyno, tu Irena Nowak. Potrzebuję pilnie twojej pomocy. Mam podejrzenie fałszerstwa podpisu.
Kilka godzin później, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Irena otworzyła drzwi eleganckiego, zabytkowego budynku w centrum Warszawy. Schody prowadziły do pracowni notarialnej, gdzie za biurkiem czekała na nią Katarzyna Zielińska, kobieta o przenikliwym spojrzeniu i rękach zawsze gotowych do precyzyjnych ruchów. Pani Ireno, proszę usiąść, zachęciła notariuszka, odkładając lupę na stoliku. Na biurku leżał dokument z podpisem Ireny. Przeanalizuję teraz każdy detal. Irena zadrżała. W tej chwili wszystko, co wiązało się z jej tożsamością, było zagrożone. Katarzyna wzięła lupę i przybliżyła kartkę, skupiając uwagę na literach. Jej palec przesunął się nad linią podpisu, a oczy przyjęły wyraz triumfu. Zauważa pani te krzywizny przy literze I? Zapytała, wskazując drobne zaokrąglenia, których oryginalny podpis Ireny nigdy nie miał. A tu przy takiej nacisk pióra jest skrajnie nierównomierny. To ewidentna fałszywka. Irena poczuła, jak zimny dreszcz przebiega wzdłuż kręgosłupa. Ktoś podszył się pode mnie, by przejąć mój majątek, wyszeptała. Głos miał drżenie zdradzające złość i żal zarazem. To ludzie, którym ufałam. Katarzyna odłożyła lupę i wyjęła pendrive oraz mały, przenośny czytnik kart pamięci. Proszę mi powiedzieć, czy ma pani dostęp do nagrań monitoringu z tej placówki? Irena skinęła głową. W środku nocy pracownik banku udostępnił jej materiały. Wyjęła pendrive i podłączyła do notebooka notariuszki. Na ekranie pojawił się zapis. Kobieta o twarzy niemal identycznej jak jej własna, w szykownym płaszczu i steczką pod pachą, wypełnia formularze. Każde jej spojrzenie było zdecydowane, a ruchy pewne i szybkie. To nie tylko fałszerstwo podpisu, powiedziała Katarzyna, przewijając nagranie. To ktoś, kto dokładnie przeanalizował pani gesty, sposób poruszania się, sposób pisania. Irena wpatrywała się w monitor, czując, jak ogarnia ją fale zimnej determinacji. Chodziła moimi śladami, miała czelność wejść w mój świat i podszyć się pode mnie, wyszeptała do siebie. Notariuszka zapisała daty i godziny każdego wzięcia formularza, każdej chwili, gdy fałszywa Irena podpisywała dokumenty. Dzięki tym materiałom mieli bez wątpienia dowody przeciwko sprawcom. Irena schowała pendrive do torebki, wiedząc, że od tej pory każdy jej krok musi być przemyślany. Gdy wyszła z biura notarialnego, ulice Warszawy tonęły w świetle latarni. W sercu miała mieszankę gniewu i żalu, ale także iskierkę nadziei. Dowody były w jej rękach. Przede wszystkim musiała znaleźć sojuszników, prawników, którzy sprowadzą na ścieżkę prawdy tych, którzy chcieli zrujnować jej życie.
Z kieszeni tręcza wyciągnęła telefon i wybrała numer swojego zaufanego adwokata. Gdy zapadły pierwsze słowa rozmowy, wiedziała, że nic już nie będzie takie samo. W świecie, w którym fałszywe podpisy i podszywanie się pod czyjąś tożsamość stały się bronią, każdy moment decydował o zwycięstwie albo porażce. Irena była gotowa walczyć, nie tylko o swój majątek, ale o prawdę i sprawiedliwość. Następnego ranka Irena przekroczyła próg oddziału PKO BP z niezmąconą determinacją i torbą pełną dowodów. W ręku ściskała pendrive, kopię opinii notariuszki oraz listę świadków, których przygotowała do złożenia zeznań. Gdy weszła do przestronnej marmurowej hali, poczuła, jak echo jej kroków miesza się z cichym szumem klimatyzacji. Wysoki sufit i chłód marmurowych kolumn potęgowały wrażenie przestrzeni, w której każde słowo może stać się świadectwem prawdy. Kiedy podeszła do recepcji, uprzejma sekretarka wskazała jej drogę do sali menedżera. Korytarz był pusty, a po obu stronach stały zabytkowe obrazy przedstawiające pierwsze lata istnienia banku. Irena poczuła, że każdy z tych obrazów milcząco obserwuje ją i pomoże w walce o sprawiedliwość. Drzwi do gabinetu menedżera otworzyły się na jej pukanie. Wnętrze było surowe. Za wielkim dębowym biurkiem siedział mężczyzna w garniturze o stonowanym, grafitowym kolorze. Na jego twarzy malowało się skupienie, kiedy przewijał kolejne pliki dokumentów na ekranie komputera. „Proszę, usiądźmy”, zaprosił Irenę gestem ręki, wskazując fotel naprzeciwko. Jego głos brzmiał profesjonalnie, bez śladu emocji. Irena rozłożyła na blacie pendrive, wydruk notarialny z analizą podpisu oraz listę świadków z podpisami. Ułożyła wszystko starannie w linii prostej, jakby były pionkami na szachownicy. „Na pendrive mam nagranie z monitoringu”, zaczęła spokojnie. „Kobieta, której twarz nie różni się od mojej, składała wniosek o pożyczkę, fałszując mój podpis. Notariuszka potwierdziła, że dokument to podróbka. Menadżer uniósł brwi i przeszedł do oglądania pliku na swoim monitorze. Wstrzymał oddech przy pierwszych klatkach z kamery z korytarza banku. Ta sama sylwetka, ten sam sposób stawiania kroków, ale twarz. Niemal doskonała podróbka. „To nie budzi wątpliwości”, stwierdził, odwracając się do Ireny. „Unieważnimy pożyczkę i rozpoczniemy wewnętrzne postępowanie wyjaśniające.
Jego stanowczość zdawała się oznajmiać koniec jednej bitwy. Lecz Irena wiedziała, że prawdziwa wojna dopiero się zaczyna. Uderzyła w stół pięścią, by dodać słowom mocy. Chcę również złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, fałszerstwo dokumentów i oszustwo na ogromną kwotę. Proszę o kontakt z prokuraturą. Menadżer skinął głową i sięgnął po telefon. Natychmiast zamówię sporządzenie protokołu oraz poinformuję policję. Odparł, zanim odłożył słuchawkę. Kiedy wychodziła z banku, czuła mieszankę ulgi i napięcia. Wiedziała, że dowody w rękach instytucji finansowej to tylko pierwszy krok. Prawdziwe starcie miało odbyć się w miejscu, które dotąd było dla niej ostoją, w jej własnym salonie. Drugi przystanek tego dnia to mieszkanie na Mokotowie. W drzwiach powitała ją cisza przerywana szelestem przewracanych kartek. Halina siedziała przy stole, starannie segregując kolejne umowy i faktury, a Andrzej, wciąż ubrany w garnitur, przyniósł nowy raport z ekspansji kawiarni. Irena stanęła w progu i wyjęła pendrive. To nagranie, zaczęła, stawiając je na środku stołu. Kobieta na filmie fałszowała mój podpis. Notariuszka potwierdziła autentyczność fałszerstwa. Halina podniosła wzrok, a w jej oczach pojawiło się przerażenie. Irena, ja... Głos wciąż jej drżał. Andrzej przekonał mnie, że to konieczne dla rozwoju firmy. Andrzej odwrócił się, trzymając teczkę z papierami. Jego głos był niski, ale słowa wychodziły z wielkim trudem. Zrobiliśmy to dla szerszego rozwoju, żeby szybciej sfinansować nowe ekspresy. Irena przeszła kilka kroków bliżej. Jej spojrzenie było jak ostrze. Rozwój? Powtórzyła lodowatym tonem. Rozwój za cenę mojej reputacji, za cenę mojego zaufania, waszego miejsca w moim życiu. Na moment w pokoju zapanowała absolutna cisza. Halina opadła na krzesło, trzymając w dłoniach faktury, a Andrzej spuścił wzrok na podłogę. Irena czuła, jak decyzja o losie ich relacji i wspólnej przyszłości jest w jej rękach. Wszystkie dowody przekazuję prokuraturze, wypowiedziała w końcu, głos miażdżący jak żelazo. To wyjaśni, kto za tym stoi i dlaczego. Złożyła wniosek, podpisała dokumenty, a kiedy odwróciła się, by wyjść, wzrok jej przesunął się po pustym salonie. Była już nie tylko poszkodowaną, lecz prawowitym właścicielem faktów. W kieszeni jej tręcza spoczywał telefon, którym miała zadzwonić do adwokata.
Jedno połączenie, a rozpocznie się formalna walka o jej imię i majątek. W drzwiach, jeszcze przez moment czując ciężar decyzji, spojrzała na swój obraz w lustrze wiszącym nad komodą. Odbicie było pewne siebie, gotowe na wszystko. Nazajutrz odgłosy syren rozdarły ciszę Mokotowa. Policja wkroczyła do mieszkania Ireny jeszcze przed świtem, a kilkanaście minut później Andrzej zakłócał spokój klatki schodowej, gdy funkcjonariusze zakuwali mu ręce. W świetle latarek mieniły się opaski kajdanek na jego nadgarstkach, a on sam wyglądał, jakby dopiero co wyrwał się z innego życia. Życia, w którym zdrada stała się metodą na szybki zysk. Irena obserwowała tę scenę z boku, trzymając w dłoni teczkę z dokumentami, które osobiście przekazała śledczym. Każda kartka w niej skryta była dowodem na zakłamanie najbliższych. Policjanci prowadzili Andrzeja spokojnie, ale w głębi jej serca pulsowała mieszanka ulgi i rozpaczy. Ulgi, że to oni odpowiadają za wyjaśnienie sprawy, i rozpaczy, że człowiek, któremu kiedyś oddała całe zaufanie, stał się oszustem. W komendzie rejonowej przy ulicy Marszałkowskiej Irena złożyła obszerne zeznanie. Sala przesłuchań była niewielka, zimne metalowe krzesła, stół ze śladami długopisów poprzednich świadków i jasne jarzeniówki nad głowami. Głos śledczego był rzeczowy. Proszę opisać dokładnie wszystkie nieprawidłowości, zażądał. Irena opowiadała spokojnie, choć serce biło jej jak młot. Wyliczała daty, wydarzenia, przedstawiała dowody, kopie umów, nagrania z monitoringu, ekspertyzę notariuszki. Z każdym słowem czuła, jak ciężar oszustwa znika z jej ramion. Zostaje pani oficjalnie uznana za pokrzywdzoną, podsumował w końcu śledczy, odnotowując w swoich notatkach. Policja i prokuratura przejmą sprawę. Proszę być gotową na kolejne wezwania. Wychodząc z komisariatu, Irena poczuła narastające zmęczenie. Formalności, powtarzanie historii przed urzędnikami, rozmowy z pracownikami banku, czuła się, jakby codziennie toczył się kolejny proces. Jednak wiedziała, że ta droga prowadzi do oczyszczenia, oczyszczenia jej imienia, firmy i własnego serca. Kilka dni później, gdy siadała przy biurku w salonie, w którym nie tak dawno toczyła się konfrontacja z Haliną i Andrzejem, usłyszała ciche pukanie do drzwi. Zdziwiona podniosła się, otworzyła i zobaczyła Marię Zielińską, byłą narzeczoną Andrzeja. Trzymała na rękach małego Tymoteusza, który patrzył na nią ogromnymi, lękliwymi oczami.
Irena, zaczęła Maria, a w jej głosie rozbrzmiały łzy. On obiecał nam pieniądze na operację serduszka mojego synka i mnie oszukał, tak jak ciebie. Mały Tymoteusz przytulił się do sukienki matki, a Irena od razu poczuła, jak ból cudzej krzywdy wypełnia jej piersi współczuciem. Chwyciła Marię za rękę i zaprosiła do środka. Siadajcie, powiedziała, wskazując krzesło przy stoliku. Razem zorganizujemy wszystko legalnie. Znam fundacje i stowarzyszenia, które wspierają mamy w potrzebie oraz dzieci wymagające leczenia. Maria spojrzała na nią z wdzięcznością, a w oczach Ireny pojawił się ogień determinacji. Zaczęły układać plan działania, lista organizacji, które mogły dołożyć się do kosztów operacji, zbiórka dokumentów medycznych Tymoteusza, przygotowanie wniosków i wystąpień publicznych. Każdy szczegół miał znaczenie. Musimy działać szybko, podkreśliła Irena, kiedy wprowadzały dane do laptopa. Czas jest najcenniejszy, a on musi jak najszybciej znaleźć się pod opieką specjalistów. Razem z Marią stworzyły harmonogram, kroki formalne i społecznościowe akcje zbiórkowe. Irena dzięki swoim kontaktom w mediach zorganizowała wywiad, w którym opowiedziała historię Tymoteusza, zaznaczając, że to nie tylko tragiczna opowieść, lecz także przykład, jak z tragedii można wyprowadzić dobro. Wkrótce do ich projektu dołączył Maciej Kowalczyk, lojalny barista z jednej z kawiarni Ireny. Zaprosiła go do mieszkania i przedstawiła propozycję. Macieju, chcę otworzyć nową kawiarnię. Miejsce przyjazne rodzinom, dzieciom i ludziom potrzebującym wsparcia. Chcę zaprojektować tu kącik zabaw, regał z książkami, a co najważniejsze, przekazać 30% udziałów komuś, kto przez lata był przy mnie. Chcę, żebyś to ty objął te udziały. Maciej zaniemówił z wrażenia, wzruszenie malowało się na jego twarzy. Wzruszył się, gdy zrozumiał, że oferta płynie z serca. Ireno, zaczął, głos miał drżący, to dla mnie wielki zaszczyt. Obiecuję, że nie zawiodę ani ciebie, ani naszych gości. Irena uśmiechnęła się ciepło, patrząc na lojalnego przyjaciela. Chcę, aby to miejsce było bezpieczne, jak w domu. Aby każdy, kto tu przyjdzie, czuł, że nie jest sam ze swoimi problemami. W sali zapadła chwila ciszy, przepełniona nadzieją.
Irena spojrzała na Marię i Tymoteusza, po czym sięgnęła do teczki z dokumentami. W głowie już planowała kolejne działania. Wieczorem, gdy zamykała drzwi mieszkania i zdejmuje szpilki, poczuła narastającą potrzebę zdobycia wiedzy, która pozwoli jej przeciwdziałać takim zbrodniom na przyszłość. Sięgnęła po telefon i zarejestrowała się na studia prawnicze. Specjalizacja prawo karne. Najskuteczniejszą obroną jest znajomość przepisów. Zamruczała pod nosem, ściskając dokument potwierdzający przyjęcie na uczelnię. Kobieta, której próbowano ukraść życie, odrodziła się silniejsza. Teraz, uzbrojona w dowody wspólników i wiedzę prawniczą w drodze, była gotowa stawić czoła każdej próbie oszustwa. Jej misja sięgała daleko poza własne interesy. Stała się obrończynią tych, którzy sami nie potrafili walczyć o swoje prawa.